No ja też z Berdyczowa. To jest bardzo piękne miejsce. Tam jest kościół świętej Barbary.
Tak.
Tam Honoré de Balzac i Ewelina Ganska wzięli ślub. A jeszcze jest klasztor bosych karmelitów. Tam jest Matka Boża Berdyczowska. Koronacja będzie w sierpniu.
Lipcu.
No, w lipcu.
Ale ładnie.
I jest stary park, stare drzewa. Takie rzeka jest, Nil pięć. I cerkwa świętego Mikołaja.
Cerkiew Świętego Mikołaja.
Tak.
No dobrze, dużo wiemy.
Dziękujemy.
Alinka zdała egzamin.
Ja tak podejrzewam, że pan starosta, państwo radni natychmiast do biura podróży się udają, kupują bilety do Berdyczowa i jedziemy. Panie starosto, i czy można przedstawiciela radnych, panią radną, pana radnego poprosić o wręczenie drobiazgów, ale sympatycznych, przypominających Bolesławiec, przypominających ten dzień.
Pani Ewa, ja członek zarządu i, i pani, pani, jeżeli można, pani Krystyna.
No.
Proszę bardzo.
No.
Kwiaty, tak.
No tak, wręczcie.
Najwyżej się powymieniają później.
To pani tak.
No. Jak pani radna was traktuje serdecznie. No właśnie, Rafał.
Widzicie, że w naszym powiecie rządzą kobiety. To, że starosta rządzi, to jest pół prawdy. I duże, duże oklaski dla naszych Milusińskich.
Podoba mi się bardzo Muzeum Keramiki. No, no i całe miasto jest bardzo ładne, piękne. No, no tyle.
A wy a byliście dzisiaj też w fabryce ceramiki?
E, tak.
Mi się spodobało bardzo, jak malują w ceramiku i bardzo podoba się ten dom, w którym my teraz, teraz znachodzimy się.
Podobają mi się ludzie, jakie tutaj w Polsce mieszkają. Oni bardzo, jak to, dobre, nie wiem.
Jeśli tak powiedzieć, to on ukradł moją temę. Mi się też podobają polskie ludzie, dlatego że oni są bardzo, bardzo, no, mi tam na ulicy przyjęli bardzo dobrze.
To zapytam w takim razie, co wam się nie podoba?
Nic. Ale nie powiem.
No na pewno jest coś, no powiedz, powiedz śmiało.
No, no. Nie wiem.
To ty sobie przypomnij, a ty powiedz, co ci się nie podoba.
Dobra.
No, trudno powiedzieć, dlatego że kiedy mi by się coś nie podobało, to ja by do Polski nie wyjechała, nie wyjeżdżałam by.
Już kilka razy byliście w Polsce, no na pewno jeszcze będziecie chcieli przyjechać, skoro wszystko wam się tutaj <laughs> podoba, to powiedzcie, co chcielibyście kolejny raz przyjeżdżając tutaj zobaczyć, czego spróbować i tak dalej.
No, mi się bardzo podoba Kraków, ja już tam byłam dwa razy i to będzie czwarty raz na pewno też w Krakowie. No i Kraków mi się podoba najwięcej. W Warszawie no, niestety nie byłam i nie mogę nic powiedzieć.
Czyli co, chciałabyś do Warszawy jeszcze kolejny raz pojechać?
Tak by chciałam, dlatego że to jest stolica. No to ciekawie odwiedzić.
A ty co, co chciałbyś jeszcze zobaczyć, gdzie pojechać, co, czego spróbować?
Już nie wiem. Nie byłem w mieście Gdańsku, no chciałem by tam pojechać, zobaczyć to miasto.
To jest takie złote drzewo sukcesu. No, najbardziej zainteresowani centrale młody. Złote drzewo sukcesu. I u nas dzieci zdobywają nagrody międzynarodowe. Dziewczynka na przykład zajęła pierwsze miejsce na konkursie aż w Japonii. Mnóstwo pucharów. I tutaj, jeżeli dziecko zdobędzie nagrodę, nasze tutaj, które chodzi do nas, to my piszemy, prawda? I tu rodzice sobie z dziećmi robią pod tym drzewkiem sukcesów zdjęcia.
Najfajniejsze to godność serca tych gospodarzy, którzy przyjmują ich w swoje domy i opiekują się nimi w, w ciągu tej akcji. No, mamy dużo wycieczek różnych w zamki, w muzea. W, dzisiaj na przykład na fabryce ceramiki by, byliśmy. Na baseny jeździmy, do akwaparku, to co dzieci też lubią, na ogniska, na przyrodę, w góry. W Bolesławcu już oglądaliśmy ratusz. W ratuszu sale ślubne wszystkim bardzo spodobała się. Byliśmy jeszcze na fabryce ceramiki dzisiaj, pokazywali nam ten cały proces. No i byli w księgarni pani Dziuty i pana Marka.
To robiła Kasia Kłopotek siedemnaście lat. Tutaj Monika, dwunastoletnia Monika, dwanaście lat dziewczynka. Wieczorki takie poetyckie w tej galerii. Niedawno wyremontowaliśmy ze starego strychu.
Były w Lubaniu, zwiedzały zamek Czocha, w Karpaczu, Lwówku Śląskim, no oczywiście Legnica, e, zamek e, Grodziec. E, Co roku przyjmuje ich pan w Warmontowicach, to jest taki pałac, gdzie też mają takie małe przyjęcie robione, gdzie mogą się w parku pobawić.
No i praktycznie wszystko, co jest możliwe do pokazania, staramy się pokazać. Dzisiaj właśnie pokazujemy wszystko, co jest możliwe w Bolesławcu i okolicy.
Prace są różne, przepiękne i naprawdę różne dzieci robią. Tu widzę, że to się suszy, bo jak się wykona pracę, to ona musi się suszyć dwa tygodnie, dopiero do pieca się wkłada, maluje do pieca. Dzieci wykonują różne zwierzątka, też takie prace płaskie. Tu widzę, już jest zasłonięte, także pani Asia, taka pani nauczycielka prowadzi zajęcia. Dzieci tak robią, słuchajcie, ja pierwszy raz jak tu byłam, to jak ciasto się robi takim wałkiem do ciasta, wałkują i później sobie, prawda, różne rzeczy tam naklejają. To jest wypalane, widzicie tutaj z tyłu, to wszystko robiły małe dzieci. To, co wisi, to już jest wypalone. No, a to dzieci robią, wypalone w piecu, tak.
Ja by chciała, żeby wszystkie byli zdrowi, żeby na nas nigdy nie zapominali. No i jeszcze, żeby wszyscy zapisywali się brać ukraińskich dzieci no, do siebie w ziemię, dlatego że to jest bardzo ciekawe i wszystkim dzieciom podoba się.
No, wszystkiego najlepszego turystom, jakie przyjeżdżają do Bolesławca. Dziękuję.